Hej, cześć wszystkim, z tej strony LorioN i udajemy się do lokalizacji Dany, aby ostrzec ją przed Blackwatch. Dziwne swoją drogą imię Dany. Myślałem, że to jest, wiecie, jak w Hitmanie Diana, Diana, a nie Dany. Jeszcze jakby to był facet, to jeszcze bym zrozumiał, ale kobieta, Dany. No i wysiadamy ze śmigłowca. Mamy nową zdolność.
Dana Mercer?
Who is this? How the fuck did you get my number?
Everyone in Blackwatch has your number now.
Heller? Oh shit. They know I'm here. Okay, I'm sending you some coordinates. Meet me in an hour. Got it?
No, jestem u ciebie. Jakbyś, nie wiem, nie mogła przez okno pogadać. No, dajcie mi minimapę. O, ewolucja! Poziom 10. Kozak. Żywotność, regeneracja, zmiana formy, masa, anihilator. Dewastator. Okej, zmiana formy. Może regenerację sobie wezmę. Niech będzie. Dawaj, wsiadamy do tego helikoptera. Tam się może coś stać. Jestem ciekawy, czy mogę wyskoczyć z helikoptera. No, to jest mega ciekawe. Jak wiecie, że wyskoczę i zacznę szybować i wiecie, jak na spadochronie się robiło w GTA. Ale te rakiety mają słaby zasięg. Nie wiem, czy przypadkiem nie byłbym szybciej tam na pieszo. Ale już jesteśmy. Times Square. A jednak. Aj, nie trafiłem. Gniazdo, element specjalny. W pobliżu jest gniazdo. Gniazdo 2, dzielnica Times Square. Oczyść wszystkie gniazda, aby odblokować mutacje, które uczynią Hellera niezwykle potężnym. Fajnie, ale mamy misję do zrobienia.
Okay, it's over there on the table. She's in the red zone. I know that much. Probably at some secret base.
She's alive. I always, always hoped.
Come sit down. We need to compare notes. Look, Heller, even if we knew where Blackwatch was holding Maya, Alex is still out there and he won't stop. The whole city is still in danger.
I don't give a rat's ass about your brother anymore.
Hey, where are you going?
To find my daughter. I'll tear the whole fucking city apart if I have to.
Heller, wait. Hold on. Listen to me. Wait!
What?
Think for a second. Blackwatch and Alex are both trying to fuck up the whole city. If either of them actually does it, it won't matter if you find Amaya. She'd die anyway.
So what are you saying?
Let me look for Maya. I can do that. Dealing with Alex and a fuck ton of guys with guns, that's all you.
Ale kulturalnie otworzyła jemu drzwi, żeby przypadkiem, nie wiem, nie wyważył ich. Dana Mercer zgodziła się odszukać Maję, podczas gdy Heller próbuje powstrzymać Mercera przed zniszczeniem miasta.
Something's happening a few blocks from you. Blackwatch troops are pouring into the place.
All right, I'll take a look.
Tak, kochana, ja wiem, co się dzieje we wszystkich dzielnicach. A nie, ale bez kitu, co tu się dzieje?
Anyone spots a white light barrel in the city, you are to alert Red Crown. Then transport the barrel ASAP to base India Niner 6. Straight jacket out.
You hear that? Sounds like they figured out white light's making things worse instead of better.
So much for Mercer's grand plan.
No i co tu mamy zrobić? No, zaraz dojdziemy. Na spokojnie. No. O, już prawie jesteśmy. Już prawie. Może się przemienię, co? Nie. Ja nie mam postaci, żeby się przemienić. No to nieźle. Działka strzelają. Co wy tu robicie?
All units at India Niner 6, Red Crown.
<clears throat>
An infected presence is inbound to your location. Provide security until white light disposal is complete. Over. <laughs> Never thought I'd say this, but you better give Blackwatch a hand. Get those barrels into the incinerator.
No to tak skradamy się trochę. A. O Jezu!
He's bringing it to the incinerator?
Co tu się dzieje?
What this means? Request orders.
Weźcie to, otwierajcie!
Your job than you are.
A! Zostaw mnie! Potworze! Dobra, ty to słaby jesteś. Weź giń. Pa, bez łapy jesteś.
Heller, you need to help Blackwatch defend that incinerator. At least until the batch of the White Light gets there.
Oj! Zjadamy go, żeby mieć chociaż życie. Bo co tu się dzieje, to życie się na pewno przyda. Nie to! Tam jest Sedena, które mam pożreć, czy co? Ja już nie ogarniam. Dobrze. O. Choć on by mi się przydał. I to bardzo. Na teraz, ale może przyda mi się to.
I know it's tempting, but don't attack Blackwatch. You're on the...
Tak, na tego mocnego to będzie to potrzebne. O, wyrwiesz go. A mogę jeszcze go napieprzać tą łapą. I śniadanko? Ja się, no, nie wiem, to już powinien być obiad o tej godzinie. I kolejne. No i pięknie.
Straight Jacket, 1-3.
No i mamy to.
We've got one of the last shipments of white light. Over. Copy that, 1-3. Head straight to the incinerator. Straight Jacket, we're under attack. Repeat! Infected, they're going after the white light! Riptide 1-3, this is Straight Jacket. We are sending aid. Over. 1-3. 1-3! Looks like I'm through. Over. Wait, there's someone on the road. No! No! Shit. Red Crown, this is Straight Jacket requesting a Gentek
O, oni są po naszej stronie, jak miło.
coordinates.
Heller, it's up to you. Those barrels have that incinerator.
Chyba pamiętam, jak się przyzywa stado brawlerów, nie?
Thing I'm already infected.
Typie. Ej, minimalizowało mi gierkę. Alo. Ja chciałem tylko brawlerów przyzwać. O nie, tym to się musimy rozprawić.
Weź mnie zostaw, pajacu. Moje brawlery padają tak łatwo. Ja się nie dam. Nie dam się. Tanio życia nie sprzedam. Ej, serio? Pomocy, żołnierze! Ej, no co ty robisz? No pajacu! Odejdź. Jezu. Ja nie mam jakichś HP potion? Potionków? Przydałoby się. Tu możemy się dużo uleczyć. No, co ty robisz? Heller. Nie podoba mi się to. Weź wybuchnij. Użyj tego dewastatora. No. I to mi się podoba. Jeden zjedzony. Drugi zjedzony. Trzeci zjedzony. A jeszcze nie. Teraz zjedzony. Dobra. Idźcie. Ja to muszę zrobić. Ja to muszę zrobić. Ups. Nie tam. Ja chciałem tak po kryjomu. I bum. Weź. Co? A się zaraz denerwuję, bez kitu. I czemu ty się fokusujesz na tej beczce?
Ah. No nie, znowu to samo. Powtórka z rozrywki. No i szarpanko, mięso szarpane. Zostaw mnie, Ewolu. Ale robię uniki. Uuu, makarena.
Better hold on.
Wow. Do oka łokciem. Dobrze, że chociaż te małe pierdki nie denerwują. To już w ogóle by było. Ej, ej, ej. Jedzenie tam jest. Nie to. Uuu. Ja myślałem, że to ja. Aaaa. Myślałem, że to ja piję tak, wiecie. Nie patrzyłem, że ktoś mnie atakuje.
Straitjacket requesting a Gentek recovery team ASAP. Transmitting coordinates.
Heller, it's up to you. Those barrels have got to go into that incinerator.
Good thing I'm already infected.
Pokryją mu. Dawaj, no, miałeś to wziąć. O. No, nie da się. Ja nie wiem, jak to mam zrobić. Przyzwiem brawlerów. Ja nie wiem, który to który.
Stop!
No. Typie, jesteś bez ręki. No elo. Wow. Co się stało?
Zostaw tą beczkę! Ugh, Heller. To będzie ciężkie. No już to widzę. Sorki, że się tak nie odzywam, ale muszę się skupić, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Naprawdę. Przestańcie mnie denerwować, ok? Jestem jednym z was, a wy mnie tak denerwujecie. Jeden. O! Drugi sobie umarł sam. Dobra, kolejny bez ręki. Bez życia zaraz, jak go złapię. No dawajcie kolejny, co? Do kolejki. <clears throat> Nie ma tam tamtych małych pierdków, więc nie mam czym się przejmować. Weź go tam flakami utul do snu. No, można też rozerwać. Jak to jak woli. Unik, bang, bang. Ale oni znowu tu są. Dlaczego? Czemu jestem taki wolny? Uspokój się. Dewastator. Bang. No. No i pięknie. Ale poleciałem jak w anime. Zjedzony kolejny. Ej, ej, ej. Proszę mnie tu zostawić.
Dobra, dajcie mi beczkę jakąkolwiek. Dobrze, brońcie mnie. Dawaj z tą beczką ze starym na plecach. O, no i pięknie.
Red Crown, this is Straight Jacket. We got broken barrels everywhere.
I jeszcze dwie zostały. A przynajmniej wojsko mnie nie atakuje.
Dana, what happens if those barrels reach the atmosphere?
Co? Się wystraszyłem. Zastanawiałem się, z czego dostałem. Gdzie jest kolejna beczka? Tutaj gdzieś. A. No to została nam jeszcze jedna. W takim razie.
Heller, that cloud is getting big.
Idealnie. Wow.
Hurry!
I bang, dewastator. Trochę szkoda żołnierzy, no ale jakaś musi być cena tego. O, dobra, mamy tego Oriona. No, Loriona. Też kozak. Ogólnie to polecam kanał i jeśli dotrwaliście do tego momentu, dajcie lajka, komentarz, przypnę serduszko, subskrypcję możecie strzelić. Wiecie, żeby było tak raźniej. Fajnie by było. A w komentarzu możecie napisać, jaką byście chcieli grę zobaczyć na moim kanale. Ja jakoś, nie wiem, lewituję chyba. To jest niemożliwe tak skakać. O, no i się udało. Teraz musimy opuścić teren bazy, bo oczywiście im się przypomniało, że jestem Hellerem i muszą mnie zabić za wszelką cenę. O, jakieś drony latające. Tam, czołg, co się dzieje? Halo, zostawcie mnie. Ja wam nic nie chcę zrobić na razie. Fajnie, nie mogę się przemienić, bo nie mam postaci do przemiany. Ej, ale ty? Kim ty jesteś? O, tamten gościu sobie poszedł. A jednak nie.
O, czekaj, przerwa, muszę porozmawiać.
Looks like that cloud is dissipating too.
Mercer won't be pleased.
And Maya's safe. For now. Heller? Heller, are you there? I can't hear you.
Ej, dwóch tu jest. Oni się czają na mnie jak pedofile jacyś.
Dana.
Heller? It's Sabrina Galloway. I need to talk to you about Project Firehawk. You know what that is?
Sounds familiar.
Zostawcie mnie.
Remind me why I care.
Trust me, you care. Come and meet me right now.
Galloway, kończ to. O, łapami go rozwala. Albo nie. No, zostawcie mnie, ja walczę dla siebie. Co tu się dzieje? Jaka grupa uderzeniowa? Wam się chyba coś w głowach poprzewracało. Na pewno. Elo. Tyle jesteście mi zrobić. Ej. Zostawcie mnie, proszę. Nie mogę się w niego przemienić? A zapomniałem o tym kontrolu, o blokowaniu. Serio? Dajcie mi spokój. Chciałbym miło zakończyć odcinek, a wy mi nie pozwalacie. Co ja zrobiłem? Ale fajne. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. No i facet już po tobie. Albo nie. A było tak blisko. Tak blisko jak ja. Zostawcie mnie, proszę. Wy jesteście wszędzie. A tu jeszcze gniazdo jest. Super. Zajebiście. Ej, ej. Dobra. Załatwmy ich jak dorośli. Bez ganianego ani nic. Pobawimy się w baseball. No dawajcie.
Może tym uda mi się ich pokonać jakoś. Nie? O, to jednak to nie dla mnie. Dajcie mi się pożegnać. No to będę musiał was żegnać w takich okolicznościach, a nie innych, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Prototype'a lub z innych gier. Siemaneczko i do następnego.